Nie trafiłeś tu przypadkiem. Jest niewidzialny cel, który prowadzi twoje kroki do tej właśnie chwili. Weź głęboki oddech. Ucisz hałas otaczającego cię świata na chwilę i pozwól, by następne słowa znalazły schronienie w twoim sercu. Bo to, co zaraz usłyszysz, to nie jest zwykła wiadomość, ani proste odbicie, wezwanie. Delikatny dotyk płynący z mojego serca prosto do twojego.
Widzę cię.
Widzę twoje wątpliwości, myśli, które próbujesz ukryć, pytania, które odbijają się echem w tobie i które tak wielu zignorowało. Znam pustkę, która cię czasami pochłania, i nadzieję, która, choćby najmniejsza, wciąż w tobie jaśnieje. Czujesz, że czeka cię coś większego i masz rację. To, co przygotowuję, by ci objawić, to nie ulotne ukojenie, ale prawdziwe spotkanie z moją obecnością, chwila, w której czas zdaje się stać w miejscu, a wszystko, co pozostało z zamętu i bólu, zaczyna rozpuszczać się pod moim głosem. Nawet jeśli teraz tego nie rozumiesz, w tej chwili dzieje się coś świętego. Otwierając serce, robisz krok w stronę uzdrowienia, spokoju i kierunku, którego tak długo szukałeś. Nie zaniedbuj tej chwili, bo została przygotowana specjalnie dla ciebie. Jeśli zignorujesz to, co jest mówione, możesz pozostać zagubiony w bolesnej ciszy. Ale jeśli wsłuchasz się duszą, poczujesz mój dotyk, delikatny i zdecydowany, prowadzący cię z powrotem na właściwą ścieżkę. Wymasz świat na chwilę, bo to, co teraz powiem, dotyczy ciebie, twojej historii, twoich ran i miłości, która nigdy cię nie opuściła, nawet gdy myślałeś, że jesteś sam. Tak jak świt przełamuje ciemność, moja miłość przenika każdy zapomniany zakątek twojego życia. Znam każdą warstwę twojej istoty, każdą łzę, którą próbowałeś ukryć, każdą bliznę, która wciąż cicho krwawi. Żadna myśl nie przemija bez mojej uwagi, żaden ból cię nie dotyka, a ja go nie czuję. Każda łza została uratowana, każda szeptana modlitwa została usłyszana. Nigdy nie byłem daleko. Nawet gdy cisza wydawała się ogłuszająca, byłem tam, bliżej niż twój oddech. Uwierz mi, moje ręce nigdy cię nie opuściły. Moja wierność jest niezachwiana w obliczu twoich porażek, a moja miłość nie zależy od twojej siły. Kiedy myślisz, że poniosłeś porażkę, wtedy ja jestem najbliżej. Kiedy brakuje ci słów, to mój duch przemawia za ciebie. Nie myl mojej ciszy z nieobecnością, ponieważ czasami cisza jest przestrzenią, w której kształtuję twoje wnętrze w coś większego. Przynieś mi wszystko, co w sobie nosisz, twoje zagubienie, twoje błędy, twój wstyd, twoje lęki.
Nie dziwi mnie to, co nosisz, ponieważ zanim się potknąłeś, przygotowałem już przebaczenie i odnowę. Tworzę piękno z tego, co świat nazywa ruiną. Nic, co cię obciąża, nie jest dla mnie zbyt ciężkie. To, co cię obciąża, co nie daje ci spać w nocy, co wiąże cię z przeszłością, wszystko to mogę złożyć w moje ręce. Nie musisz być idealny, aby się zbliżyć. Pragnę cię dokładnie takim, jakim jesteś, z drżącymi rękami, zmęczonym sercem i duszą tęskniącą za wytchnieniem. Tak jak pasterz zna imię każdej owcy, a garncarz cierpliwie kształtuje każde naczynie, tak ja znam cię całkowicie i kocham głęboko. Kiedy świat ocenia cię po wyglądzie, widzę, co jest w środku. Kiedy twoje własne serce cię oskarża, moje spojrzenie pozostaje pełne czułości. Widzę nie tylko to, kim byłeś, ale kim się stajesz w moich rękach. Gdybyś mógł spojrzeć na siebie moimi oczami, zrozumiałbyś, jak cenny jesteś. Nie jesteś pomyłką. Nie definiują cię złe dni ani obietnice, których nie dotrzymałeś. Jesteś owocem mojej nadziei i mojej łaski. Każdy akt dobroci, każda powstrzymana łza, każdy moment, kiedy zdecydowałeś się kontynuować pomimo własnej słabości, wszystko to jest świadectwem siły, którą w tobie zasiałem. Nie gardź małymi początkami, bo to z nich rodzą się największe dzieła. Korzenie muszą urosnąć, zanim drzewo zakwitnie. I nawet gdy wydaje się, że nic się nie zmienia, ja po cichu działam w tobie. Jesteś ważny. Nawet gdy świat o tobie zapomina, nigdy cię nie opuszczam. Pozwól mi teraz dotknąć twojego najgłębszego bólu. Oddaj mi bolesne wspomnienia, powtarzające się błędy, głosy, które mówią ci, że nie jesteś wystarczający. Nie potępiam cię za twoje wątpliwości, ani nie odrzucam za twoje upadki. Strach, który czujesz, nie jest oznaką słabości, to po prostu przypomnienie, że mnie potrzebujesz. Idę z tobą cierpliwie, szanując twoje tempo. Kiedy się potykasz, moja łaska cię podtrzymuje. Kiedy gubisz drogę, moja obecność cię otula. Nic nie może cię oddzielić od mojej miłości. W każdej ciszy mówię. W każdą ciemną noc trwam. Nie jestem dalekim sędzią, lecz ojcem, który raduje się dźwiękiem twojego głosu. Tak, są rzeczy, które chciałbym, żebyś porzucił, nie dlatego, że chcę cię ukarać, ale dlatego, że chcę cię uwolnić. To, o co cię proszę, abyś porzucił, powstrzymuje cię od latania. Kiedy cię karcę, Robię to po to, by cię uzdrowić. Kiedy cię przycinam, robię to po to, byś rozkwitł. Za każdym razem, gdy wracasz do mnie, nawet z sercem w kawałkach, całe niebo się raduje. Nigdy nie męczę się słuchaniem twoich modlitw, nawet gdy są ciche. W tobie widzę przyszłość pełną nadziei i celu. Wszystko, co budujesz w swoim życiu, ma wieczną wartość. Wiem, jak wiele dźwigałeś ciężaru pragnienia bycia wystarczająco dobrym, starania się zasłużyć na miłość, ukrywania bólu za uśmiechem. Ale nie musisz zmagać się sam. Przynieś to wszystko do mnie, a dam ci odpoczynek, który nie tylko koi, ale i odnawia. Odpoczynek, który leczy zmęczenie duszy. Pozwól sobie na nowo zaufać. Porozmawiaj ze mną. Opowiedz mi o swoich lękach, planach, porażkach. Jestem tym, który słucha nawet tego, czego nie mówisz. Połóż głowę na moim ramieniu. Poczuj ulgę, wiedząc, że należysz do mnie. Nawet gdy świat nie rozumie, nawet gdy wątpisz, moja miłość pozostaje taka sama. I w niej możesz odpocząć, bez strachu, bez masek, po prostu będąc sobą, którą wybrałem, którą wezwałem, którą nigdy nie puszczę. Zostałeś zaproszony, nie przez przypadek, lecz z miłości, by zasiąść przy moim stole i dzielić ucztę mojej obecności. Tu jest odpoczynek dla twojego serca i siła na twoje dni. Kiedy twoja nadzieja zdaje się rozpływać w znużeniu, pamiętaj, ja jestem płomieniem, którego żadna burza nie zgasi. Jestem tym, który zapewnia, zanim go zabraknie, który przybywa we właściwym momencie, który nigdy nie pozwala ci iść nieostrożnie. Nawet gdy czas wydaje się wymykać ci się z rąk, nadal podtrzymuje każdy szczegół twojej historii. Nic we mnie się nie opóźnia, niczego mi nie brakuje. Nie pozwól, by ciężar teraźniejszości określał bieg twojego jutra. Już o tobie pisałem, a moje słowa nie zawodzą. Tam, gdzie widzisz granice, ja widzę drzwi. Tam, gdzie czujesz się mały i niegodny, widzę wartość, którą w tobie umieściłem. Pozwól mi na nowo zasiać nadzieję w glebie, którą ból wysuszył. Moje obietnice nie giną na wietrze, są żywe, mocne i wieczne. Nawet gdy strach sprawił, że zwątpiłeś, moja miłość nie osłabła ani trochę. Kochałam cię z tą samą intensywnością w dobre i złe dni. W tej chwili, gdy oddychasz, poruszam niewidzialne nici twojego życia. Za kulisami twojej historii tkam odkupienie, buduję coś, czego jeszcze nie widać, ale co wkrótce rozkwitnie. Nie bój się zostawić za sobą tego, co cię powstrzymuje. Zaufaj mi bardziej niż kulom, które stworzyłeś, by się wspierać. Jestem bezpieczniejszy niż jakiekolwiek ludzkie wsparcie.
Zaufanie nie rodzi się z nagłego skoku, ale ze stałych kroków. I nawet gdy błądzisz, nie odwracam się. Wołam Twoje imię łagodnym głosem, przypominając Ci, że zawsze istnieje droga powrotna, bez potępienia, bez pośpiechu, tylko miłość. Przemieniam wszystko, co mi dajesz. Nic nie ginie w moich rękach. Kiedy myślisz, że czas się skończył i nie ma odwrotu, przypominam Ci, zaczynanie od nowa to to, co robię najlepiej. Zmartwychwstanie jest moim językiem. Żadna noc nie jest zbyt długa, by moje światło przeniknęło. Żadne serce nie jest zbyt daleko, by moja miłość mogła dosięgnąć. Zaczekaj. Czekaj na nowe początki, bo ja jestem Bogiem, który przynosi nowe życie pośród popiołów. Niech wdzięczność będzie płomieniem, który rozpali Twoją odwagę. Dostrzegaj mnie w małych rzeczach, w porannym wietrze, w czyimś uśmiechu, w kojącej ciszy. Każdy szczegół przypomina mi, że wciąż się o Ciebie troszczę. Kiedy wdzięczność wypełnia Twoje serce, zmiękcza glebę Twojej duszy i czyni ją żyzną dla większej ilości mojej miłości. Nie potrzebuję, żebyś zasłużył na to, co już jest Twoje. Mojej łaski nie da się kupić, jest daną, ponieważ należysz do mnie. Błogosławię Cię nie za to, co robisz, ale dlatego, że Cię wybrałem. Jesteś ważniejszy, niż możesz sobie wyobrazić. Pozwól mi Cię zaskoczyć, przewyższyć oczekiwania, które świat roztrzaskał. Pozwól mi przepisać strony popłamione bólem. Wybierz wiarę na nowo, a znajdziesz moje ramiona gotowe, by Cię powitać. Nie jesteś sam. Widzę ciężar, który próbujesz ukryć, łzy, które płyną cicho, bitwy, które toczysz, gdy nikt inny nie patrzy. Nie bój się pokazać przede mną swojej kruchości. Nie ma ciemności, która by mnie przerażała. Żadnego błędu, żadnej tajemnicy, żadnej chwili, która mogłaby mnie odepchnąć. Moje ramiona pozostają otwarte, gotowe przyjąć nie tylko Twoją radość, ale także Twoje zagubienie i strach. Nie mierz mojej miłości standardami świata, bo jest inna. To miłość, która nie zależy od zasług, która nie łamie się w obliczu porażki, która trwa nawet wtedy, gdy wszystko inne się rozpada. Jesteś moim skarbem. Cenię Cię nie za to, co osiągasz, ale za to, kim jesteś. Kochanym, wybranym, niezastąpionym. Zaufaj mi, nawet gdy horyzont jest zasłonięty. Jestem już na końcu drogi, przygotowując drogę, zanim dotkną jej Twoje stopy. Każdy Twój krok jest pod moją opieką. Prowadzę Cię do wolności, której świat nie może zaoferować. Dlatego zostawiam Cię z delikatnymi zaproszeniami. Porzuć to, co Cię powstrzymuje, uwolnij się od dawnego bólu, wybacz to, co Cię obciąża. Moje prośby o odpuszczenie nie są żądaniami, są zaproszeniami do uzdrowienia.
Moje drogi przekraczają ludzkie pojmowanie, a moje myśli zawsze kierują się ku dobru. Kiedy odpuszczasz kontrolę, robisz miejsce na to, co niezwykłe. Oddaj mi swoje serce w nowy sposób i obserwuj, jak cud się rozwija. Smutek przemienia się w radość, popiół w piękno, strach w wiarę. Jesteś tu bezpieczny, w schronieniu moich dłoni. Nigdy cię nie opuściłem i nigdy cię nie opuszczę. Jestem bliżej, niż sięgają twoje myśli. Nawet w ciszy wciąż działam. Znam pytania, które skrywasz głęboko w sercu, nadzieje, które zdają się blednąć i rany, których czas nie uleczył. Słyszę każde twoje westchnienie. Każda twoja myśl jest zauważana. Nigdy nie byłeś dla mnie ciężarem, a żadna twoja modlitwa nie jest zbyt mała. Ukształtowałem cię z odrobiną czułości, której świat nigdy nie zrozumie. Czuwam nad tobą w chwilach, których nikt nie widzi, i nawet gdy myślisz, że jesteś zapomniany, wciąż jesteś w moich oczach, kochany, pielęgnowany i pamiętany. Świat będzie próbował cię rozproszyć, oferując skróty i puste obietnice. Ale ja pozostaję najpewniejszym schronieniem, miejscem, do którego naprawdę należysz. Gdy otaczają cię cienie, a niepewność chce stłumić twoją wiarę, usłysz mój głos szepczący: jesteś cenny. Jesteś kochany. Jesteś mój. Twoja wartość nie wynika z osiągnięć, ale z mojej niezmiennej miłości. Od początku, zanim odetchnąłeś, pisałem twoją historię rozdziałami łaski, przebaczenia i nowych początków. To, co ty postrzegasz jako porażkę, ja postrzegam jako część procesu, który cię kształtuje. Każdy objazd, każda łza, każde zniechęcenie, wszystko splecione w coś piękniejszego, niż możesz sobie wyobrazić. Być może szukałeś sensu gdzie indziej, próbując wypełnić pustkę tym, co nietrwałe. Ale wszystko, czego szukałeś, w głębi duszy, było echem mojego wezwania. Każde pragnienie, każde poszukiwanie, każde głębokie pragnienie zawsze wskazywało mi na źródło, które nigdy nie wysycha, na miłość, która nigdy nie zawodzi, na odpoczynek, który nigdy się nie kończy. Widzę cię w całości, nie tylko takiego, jakim byłeś, ani takiego, jakim marzysz się stać, ale dokładnie takiego, jakim jesteś teraz, pośród twoich niedoskonałości, wątpliwości i nadziei. Moje spojrzenie nie jest spojrzeniem kogoś, kto osądza, lecz kogoś, kto głęboko rozumie. Przenika ono wszystkie warstwy, jakie świat wokół ciebie zbudował i dociera do sedna, w którym kryje się twoja prawdziwa istota. Nie ma we mnie żadnej twardości, kiedy cię obserwuję. Jest współczucie, pragnienie uzdrowienia i miłość, która przewyższa wszelką miarę. Widzę rany, które ukrywasz, i ból, który nauczyłeś się maskować uśmiechem. Nic z tego nie jest dla mnie niewidoczne. Każda część, którą próbujesz ukryć, jest dokładnie tym, czego chcę dotknąć moją odnową.
Nie bój się pokazać siebie takim, jakim naprawdę jesteś. Nie ukrywaj swojego bałaganu, zagubienia ani błędów, ponieważ nie są one przeszkodami, lecz zaproszeniami. Każda twoja słabość jest drzwiami, przez które mogę wejść i pokazać, jak bardzo mi zależy. Kiedy się poddajesz, nie tracisz. Jesteś odnajdywany. Kiedy świat krzyczy, a chaos próbuje cię pochłonąć, odetchnij i pamiętaj, że nie jestem autorem zamętu, jestem tym, który przynosi jasność. Nie jestem strachem, który cię paraliżuje, lecz pokojem, który cię uziemia. Skłoń swe serce ku mojej obecności, nie w poszukiwaniu chwilowej ulgi, lecz solidnego fundamentu, na którym odbudujesz swoją wiarę, tożsamość i odwagę. Kiedy znużenie duszy sprawia, że wątpisz w swój cel, przyjdź do mnie. Oferuję odpoczynek nie tylko ciału, które się wlecze, ale i duchowi, który krzyczy w ciszy. Tutaj nie musisz się starać, by na cokolwiek zasłużyć, po prostu pozostań. Bo w mojej obecności wysiłek przemienia się w przynależność, a ból w cel. Każda niespokojna myśl, każda wątpliwość, która się pojawia, zamiast cię odpychać, może być początkiem rozmowy ze mną. Nie odrzucam cię za kwestionowanie, obejmuję cię jeszcze mocniej, ponieważ nawet twoje pytania są wyrazem twojego poszukiwania mnie. Ślady, które nosisz, czy to stare blizny, czy otwarte rany, postrzegam z czułością. Dotykam ich nie po to, by cię obnażyć, lecz by uzdrowić z bezgranicznym współczuciem. Kiedy czujesz się samotny, a cisza wydaje się zbyt ciężka, pamiętaj, twoje modlitwy nigdy nie przemijają. Nawet gdy myślisz, że twoje słowa nie sięgają sufitu, docierają do mnie niczym perły wiary. Nie mierzę twojego oddania długością twoich słów, ale odwagą, by mnie szukać, nawet gdy wszystko wydaje się puste. Twoje łzy są cenne, każda jest przeze mnie zachowana, niezapomniana, niezmarnowana. Słucham, zawsze. Nawet gdy wydaje się, że milczę, działam w miejscach, których jeszcze nie widzisz. Czasami opóźnienie, które odczuwasz, to po prostu precyzyjny moment mojej mądrości, kształtującej twoje serce, by otrzymało to, na co prosiłem cię, byś czekał. Każdy poranek, gdy się budzisz, to nowe zaproszenie ode mnie, nie tylko do stawienia czoła rutynie, ale do odkrycia, że w każdym prostym geście, w każdym spotkaniu, w każdym oddechu jestem obecny. Nigdy nie przeżywasz zwykłego dnia. Każda chwila jest świętą ziemią, gdy twoje serce mnie tam rozpoznaje. Nigdy nie wiesz, że twoje życie jest bezsensowne i bezcelowe.
Jestem tym samym, który przywołał światło z ciemności, a nawet dziś przywołuje nadzieję z popiołów. Kiedy wszystko wydaje się stracone, właśnie tam zaczynam odbudowywać. Nawet twoje łzy są nasionami, które podlewają nowy początek. Możesz być ze mną szczery. Nie unikam twojej rozpaczy ani twojego gniewu. Przynieś mi wszystko, nawet to, co twoim zdaniem mnie niepokoi, a przemienię nawet twoją kruchość w błogosławieństwo. Kiedy ciężar świata wydaje się być zbyt wielki, by go udźwignąć, pamiętaj, nie prosiłem cię, abyś dźwigał go sam. Jestem tym, który trzyma niebo, który rozkazuje morzu, który strzeże każdego uderzenia twojego serca. Nic nie umyka mojej opiece. Zaufaj mi, nie dlatego, że rozumiesz ścieżkę, ale dlatego, że ja cię rozumiem. Nawet gdy się potykasz, nie gniewam się. Podnoszę cię, oczyszczam i uczę cię iść na nowo. Twoja ścieżka nie jest liniowa, ale każda krzywizna, każda dolina, każda cisza ma cel w tym, co buduje w tobie. Niech nadzieja rozkwitnie na nowo, nawet tam, gdzie cynizm próbował zapuścić korzenie. Specjalizuję się we wskrzeszaniu tego, co wydawało się martwe. Przynoszę życie temu, co zapomniane, śmiech miejscom zdominowanym przez ból i sens historiom naznaczonym żalem. Nawet marzenia, które porzuciłeś, wciąż żyją w moich rękach. Trzymam je bezpiecznie, czekając na właściwy moment, by je o. Horyzont, który widzisz, nie ogranicza tego, co mogę zrobić. Nie ograniczaj swoich modlitw do rozmiarów swojego strachu. Mów do mnie bez zastrzeżeń. Raduję się Twoją szczerością, prostym aktem otwarcia serca i zaufania, nawet gdy drżysz. Twoje życie nie jest zbiegiem okoliczności, ale dziełem w toku, żywym wyrazem mojego stworzenia. Każdy Twój szczegół, każdy oddech, każdy nowy początek jest częścią czegoś większego. Kiedy czujesz się niewidzialny, kontempluję Cię z absolutną jasnością. Nigdy nie porównuję Cię do nikogo innego, ani nie wycofuję mojej miłości z powodu Twoich wad. Cenię Cię dokładnie takim, jakim jesteś. Nie wymagam, abyś stał się doskonały, by mnie zadowolić. Ale zapraszam Cię, z cierpliwością, do głębszego zagłębienia się w to, co w Tobie kształtuje. Moja miłość nie jest nagrodą, jest obietnicą. Nie zależy od Twojego wyglądu, siły ani sukcesu. Po prostu jest. To moja obecność przemienia zwyczajność w niezwykłość i nadaje sens nawet temu, czym świat gardzi. To, co uznaję za cenne, chronię. A to, co obiecuję, spełniam. Jeśli ból trwa, nie trać nadziei. To gleba, na której sieję siłę i wiarę. Każda pustynia jest szkołą, a nie karą. W każdej próbie pielęgnowane jest ziarno wieczności. Nie jesteś karany, jesteś przygotowywany. Przestań próbować zrozumieć każdą przyczynę i po prostu trzymaj mnie za rękę.
Poprowadzę Cię bezpiecznie przez burzę. Kiedy wszystko wydaje się rozpadać, pamiętaj, moje słowo jest kotwicą, moje ramiona schronieniem, mój głos pieśnią, która koi Cię w najciemniejsze noce. Jeśli na to pozwolisz, każdy smutek stanie się przestrzenią, w której radość będzie rosła jeszcze mocniej. Każda strata stanie się dowodem mojej mocy przywracania. Każde rozczarowanie stworzy miejsce dla cudu. Tutaj, w tym spotkaniu, w tym codziennym powrocie do mojego serca, znajdziesz coś więcej niż ukojenie. Znajdziesz siłę. Więcej niż przetrwanie, transformację. Bo wszystko, czego się dotknę, odnawiam. I wszystko, co mi dajesz, czynię wiecznym.